No, witam bardzo serdecznie. Ja chciałem na początku podziękować drużynie WKS-u Prosna Wieruszów, że podjęła się takiej akcji razem z nami, aby pomagać małemu Jasiowi.
Jest 200. Rozglądam się też dalej, Państwo również oczywiście mogą licytować 200 zł po raz pierwszy. Tak? Nie, myślałem, że...
Witam wszystkich. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy wziąć udział w tej akcji po prostu zbierania pieniążków dla chłopczyka.
Drodzy Państwo, jeszcze chwila, jeszcze moment i rozpoczniemy licytację koszulek, które są tutaj przygotowane specjalnie dla Was.
Mam nadzieję, że chociaż jakąś małą cegiełkę dołożymy do tego, żeby wyzdrowiał. A chodzi o mecz, to wynik jest drugorzędny.
Wiele tych rzeczy jest razem z nami. Ja już za chwilę przypomnę, co będzie można wylicytować.
Dzisiaj chodzi o zabawę, o licytację, o to, żeby po prostu pomagać.
100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi i cały czas czekam. Kto da 150 zł właśnie za tę koszuleczkę? I 400 zł po raz trzeci. Sprzedana. Ta koszuleczka oczywiście będzie.